Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj kończymy omawiać tkanki zwierzęce, a tak naprawdę tkanki człowieka pod względem maturalnym. Omówimy w tym nagraniu tkankę mięśniową i tkankę nerwową. Jeśli chodzi o tkanki człowieka, to przypominam, jak wygląda wymaganie maturalne CKE. No, dzisiaj skupimy się na tkance nerwowej i mięśniowej i oczywiście rozwiążemy dzisiaj zadanie maturalne, ponieważ nauka do matury bez zadań maturalnych to nie nauka do matury. Ale najpierw przypomnijmy sobie szybciutko rozpoznawanie już znanych nam tkanek, które omawialiśmy w zeszłych nagraniach. To jest tkanka chrzęstna, a to kostna, kostna zbita. No a to jest tkanka nabłonkowa, to jest nabłonek wielowarstwowy płaski. Świetnie, no a teraz przechodzimy do tej tkanki, czyli do tkanki nerwowej. Tkanka nerwowa jest zbudowana z dwóch typów komórek: neuronów i komórek glejowych. Neurony to są podstawowe jednostki tkanki nerwowej. One generują impulsy nerwowe i przekazują informacje na duże odległości i bardzo szybko. Natomiast komórki glejowe uczestniczą w odżywianiu neuronów, czasami w ochronie i ogólnie też mogą modulować i wspomagać działanie neuronów. Jeśli popatrzymy na budowę neuronu, to zobaczymy, że zwykle on zawiera takie gwiaździste ciało komórki, w którym znajdują się właśnie organela komórkowe. Oraz neuron ma wypustki. Takie liczne i stosunkowo krótkie wypustki to są dendryty, a długa i pojedyncza wypustka to akson. Zasada przekazywania impulsu nerwowego jest taka. Dendryty przyjmują impuls nerwowy, przekazują do ciała komórki, no i potem akson już przekazuje ten impuls nerwowy od ciała do na przykład innej komórki nerwowej. Czyli można tak sobie zapamiętać, że tak odbieramy impuls i przekazujemy, odbieramy z takich licznych, krótkich do ciała komórki i takim Jedną długą wypustką przekazujemy dalej. Odbieramy, przekazujemy. No i te aksony często zawierają jeszcze osłonkę mielinową, która umożliwia jeszcze szybsze przekazywanie tych impulsów nerwowych. Szczerze mówiąc, budowa tkanki nerwowej bardzo rzadko pojawia się na maturze, ale może się pojawić, ponieważ CKE ostatnio zaskakuje ilością zadań właśnie na rozpoznawanie tkanek oraz zaskakuje nieoczekiwanymi tematami. Jednak chciałabym jeszcze powiedzieć o jednym ważnym zagadnieniu, o którym zwykle mówimy przy układzie nerwowym już. Więc, żeby impuls nerwowy został przekazany od neuronu na przykład do neuronu, to gdzieś pomiędzy tymi komórkami musi zajść to przekazywanie informacji. W jaki sposób, jeśli to są różne komórki? Poprzez synapsy. Wyróżniamy synapsy chemiczne i elektryczne. W synapsie chemicznej zauważycie takie pęcherzyki, w których jest neuroprzekaźnik. Ten neuroprzekaźnik uwalnia się z aksonu jednego neuronu do szczeliny synaptycznej i neuroprzekaźnik jest odbierany przez dendryt innego, drugiego neuronu poprzez receptory tego dendrytu i tak właśnie impuls nerwowy jest przekazywany od jednego neuronu do drugiego neuronu. Natomiast jeśli popatrzymy na synapsę elektryczną, już nie zobaczymy tam pęcherzyków, nie zobaczymy tam neuroprzekaźników i też w ogóle tej szczeliny synaptycznej. Synapsa chemiczna polega na szczelnym przyleganiu do siebie komórek nerwowych i na przekazywanie, bezpośrednie przekazywanie impulsu nerwowego od komórki do komórki, poprzez też takie połączenie szczelinowe. I impuls nerwowy w synapsach elektrycznych jest przekazywany szybciej i może być przekazywany też w obu kierunkach. Przechodzimy teraz do tkanki mięśniowej. Wszystkie komórki mięśniowe zawierają białka, aktynę i miozynę. I właśnie te białka umożliwiają kurczenie się mięśni. W ciele człowieka wyróżniamy trzy typy tkanki mięśniowej.
Tkanka mięśniowa poprzecznie prążkowana szkieletowa, poprzecznie prążkowana serca i tkanka mięśniowa gładka, już nie poprzecznie prążkowana. Ale co oznacza to poprzeczne prążkowanie? Naukowcy zauważyli, że pod mikroskopem te tkanki, dwie tkanki, mają właśnie te takie prążkowanie. Czy ktoś z Was pamięta, jak ono powstaje, dlaczego my go widzimy pod mikroskopem? Ponieważ tkanka mięśniowa poprzecznie prążkowana zawiera bardzo regularnie ułożone miofilamenty. Miofilamenty aktynowe i miozynowe. Co to za słowo takie miofilamenty? Miło, zawsze miło, oznacza właśnie mięśnie. Natomiast filament to jest struktura cytoszkieletu komórki. Miofilamenty. I miofilamenty aktynowe są cieńsze, takie cienkie, więc one są jaśniejsze pod mikroskopem. Natomiast miozynowe są grubsze i takie bardziej ciemne. I dzięki temu bardzo regularnemu ułożeniu tych miofilamentów aktynowych i miozynowych względem siebie powstaje to poprzeczne prążkowanie. I te miofilamenty układają się w tak zwane sarkomery. Takie pojęcie biologiczne, które opisuje taką jednostkę kurczliwą, można powiedzieć, mięśni poprzecznie prążkowanych. I teraz uwaga! Podczas skurczu długość tych miofilamentów aktynowych i miozynowych nie zmniejsza się, tak? Ponieważ skurcz, kurczenie się wyobrażamy coś takiego. I z jednej strony tak się odbywa, ale nie skraca się długość tych miofilamentów. W takim razie co się dzieje? Te po prostu miofilamenty przemieszczają się względem siebie i widzicie, że teraz też skurczyło się trochę, zmniejszyła się odległość pomiędzy moimi kciukami, ale długość moich palców nie zmniejszyła się. I mniej więcej tak właśnie to się odbywa. Więc jak coś, taka powiedzmy pułapka maturalna, że te miofilamenty nie kurczą się, ale mięsień jak najbardziej się kurczy. Jeśli chodzi o charakterystyczne cechy poszczególnych typów tkanki mięśniowej, to tkanka poprzecznie prążkowana szkieletowa buduje mięśnie szkieletowe. Właśnie to, że tutaj poruszam się trochę, to jest właśnie dzięki mięśniom poprzecznie prążkowanym szkieletowym. Ta tkanka ma cylindryczne, wydłużone włókna mięśniowe i liczne jądra położone peryferycznie. Ta tkanka kurczy się dość silnie, dość szybko i te skurcze są jak najbardziej zależne od woli. Świadomie poruszam teraz swoimi rękami. Idziemy dalej. Tkanka mięśniowa poprzecznie prążkowana serca. Wchodzi w skład właśnie tej ściany serca. Ta tkanka zawiera bardzo charakterystyczne rozgałęzienia. Jeśli widzicie takie rozgałęziające się komórki mięśniowe, to możecie się zastanowić, czy to właśnie nie jest tkanka mięśniowa poprzecznie prążkowana serca. I pomiędzy te rozgałęzienia, komórki w rozgałęzieniach łączą się między sobą dzięki wstawkom, wstawki. Tkanka serca zawiera właśnie takie wstawki. I te rozgałęzienia umożliwiają bardzo synchroniczny skurcz serca, tej całej tkanki sercowej i to umożliwia dobre działanie serca. Ale czy skurcze tkanki mięśniowej poprzecznie prążkowanej serca są zależne od woli? Czy możecie świadomie zatrzymać teraz bicie serca? No nie. Więc praca tej tkanki nie jest zależna od naszej woli. Więc nie każda tkanka poprzecznie prążkowana jest zależna od woli. Nie, serca nie jest zależna. No i ostatni rodzaj tkanki mięśniowej, tkanka mięśniowa gładka. Ona już nie zawiera takiego regularnego ułożenia miofilamentów aktynowych i miozynowych, natomiast oczywiście te miofilamenty zawiera. One umożliwiają kurczenie się. I ona wchodzi w skład na przykład ściany jelita, pęcherza moczowego, naczyń krwionośnych, właśnie takich różnych narządów wewnętrznych. Komórki tej tkanki mają taki wrzecionowaty już kształt, nie taki wydłużony cylindryczny, nie mają rozgałęzień, po prostu wrzecionowaty i mają po prostu jedno centralnie położone jądro w każdej komórce. Skurcze tej tkanki są już takie wolniejsze i czy one zależne może są od naszej woli? Nie. Nie możecie teraz skurczyć świadomie swój na przykład pęcherz moczowy albo jelita. Niestety <laughs> nie uda się. No i teraz przechodzimy do zadań maturalnych. To nie będą jakieś bardzo obszerne i ambitne zadania, ale jednak uważam, że warto je zrobić. Na rysunku przedstawiono budowę komórki nerwowej, neuronu. I musimy najpierw uzupełnić opis rysunku, podać nazwy elementów neuronu oznaczonych literami A i B Oraz potem wskazać kierunek przewodzenia impulsu nerwowego. Więc A to jest, albo to są, ale bym powiedziała nawet jest, dendryt, a B akson. Świetnie. Idziemy dalej. Musimy wskazać kierunek przewodzenia impulsu nerwowego w neuronie, dorysować grot strzałki na rysunku. Czyli tutaj kierunek przewodzenia impulsu, strzałka musi być skierowana w prawo czy w lewo? W prawo. Pamiętacie, tak? Od dendrytów i przez akson wysyłamy od ciała dalej ten impuls. No i drugie zadanie dotyczące tkanki mięśniowej. Na rysunku przedstawiono trzy organy: biceps, serce i jelito, różniące się rodzajem tworzącej je tkanki mięśniowej. Oczywiście, my to już rozumiemy. I musimy tutaj ocenić, czy zdania są prawdziwe, czy fałszywe. Pierwsze zdanie. Biceps jest zbudowany z włókien o naprzemiennym ułożeniu aktyny i miozyny. Zgadza się? Zgadza się. Poprzeczne prążkowanie, tak? A taka budowa umożliwia znaczne jego skracanie w trakcie skurczu. Skracanie bicepsu, mięśnia. Tak, jak najbardziej. To prawda. Miofilamenty się nie skracają, mięsień jak najbardziej. Idziemy dalej. W obrębie serca jest możliwe bardzo szybkie rozprzestrzenianie się pobudzenia, ponieważ komórki mięśniowe są rozgałęzione i połączone wstawkami. Czy to jest prawda? Tak. No, nie mam tutaj żadnych uwag. Tak jak napisali, tak właśnie jest. I ostatnie. Ścianę jelita buduje tkanka mięśniowa gładka, której skurcz jest niezależny od woli. Prawda. Mamy tutaj trzy zdania prawdziwe i mam nadzieję, że po dzisiejszym nagraniu to zadanie nie było wcale aż takie trudne. Więc mam nadzieję, że jeśli zadania z tkanek zwierzęcych pojawią się na Waszej maturze, nie będziecie już przerażeni i na spokojnie otrzymacie te punkty. No a ja chciałabym jeszcze dzisiaj bardzo Wam podziękować za zaangażowanie i wsparcie mojego YouTube kanału. Wasze komentarze, polubienia i nawet wiadomości prywatne są Są bardzo ważne dla mnie i dużo, dużo, naprawdę dużo dla mnie znaczą. No a gdybyście chcieli razem ze mną przygotować się do matury z biologii i mieć sprawdzone zadania maturalne, to oczywiście zapraszam na mój pełny kurs maturalny, mini kurs i trening maturzysty. Wybór zależy od Twojego obecnego poziomu wiedzy i od tego, na jaki wynik liczysz. W razie jakichkolwiek pytań jestem do dyspozycji i przyjmuję w komentarzach propozycje dotyczące kolejnych tematów, takich teoretyczno-praktycznych nagrań na YouTube, ponieważ tkanki roślinne, tkanki zwierzęce wzięłam właśnie z komentarzy, wszystkie pomysły zanotuję i spośród nich wybiorę tematy dla kolejnych nagrań. Zastanawiam się nad genetyką klasyczną i zastanawiam się również jeszcze nad przewodzeniem impulsu nerwowego, tym całym potencjałem czynnościowym. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i trzymam kciuki. Trzymam kciuki za każdego. Dasz radę ogarnąć maturę z biologii. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu.